Uważamy tutaj wszyscy korzystający z tego, że to jest bardzo dobra inicjatywa, która nie tylko wzmocni bezpieczeństwo, ale przede wszystkim też udrożni i usprawni tutaj ruch, bo naprawdę w takich godzinach jest tutaj szczytowych jest ciężko. Tutaj Państwo też na pewno to potwierdzą, że to rondo naprawdę jest strachu i
My to żyjemy w strachu, tak? Pani, która miała ten wypadek z 8 grudnia, do tej pory ma niezrobiony, tak, i nie może otworzyć okna, nie może wejść do pokoju, tak, bo jest to cały czas, miesiąc czasu leczenia, tak, depresji. No uważam, że tu w końcu ktoś się tym zajmie, jak zginie matka z dzieckiem na przejściu, a nie rozbiją się tylko samochody. Tragedia dla wszystkich, ale ktoś wreszcie się tym zajmie. Wbijają się samochody w mur, za chwilę kamienica stanie się niebezpieczna, będzie trzeba ewakuować mieszkańców, dlatego że nie będzie się nadawała do mieszkania. Jeden samochód, drugi samochód, w przeciągu kilku dni mamy non-stop jakieś walnięcia. My tylko w domu siedzimy i słuchamy, czy jest boom, tak?
No właśnie, bo tych wypadków było ostatnio dużo, a żadnych działań.
No w jeden dzień jeszcze nie zdążyli sprzątnąć jednych aut i następne było w sobotę, tak? Stłuczenie. No, człowiek wraca z zakupów i nie wie, czego coś nie pieprznie, bo jedzie jakiś wariat od strony...
w sobotę to chyba dwa były, jedno rano, drugie po południu.
W sobotę dwa, no.
W sobotę dwa.
I my siedząc w domu po prostu tylko nasłuchujemy, tak? Czy nam szyby nie wylecą, czy ktoś nam nie wjedzie ciężarówką do pokoju, tak?
Przed wypadkiem grudniowym wjechał mi samochód w kolejne moje okno, z tym, że nie było policji, ponieważ panu się nic nie stało.
No właśnie.
Państwo od wielu lat, bo to już ponad 2 lata, apelujemy o to, aby poprawić bezpieczeństwo w tym miejscu, gdyż uważamy, że jest to miejsce niebezpieczne. Dochodzi tutaj do wielu zdarzeń drogowych. Przykład 8 grudnia, zdarzenie, gdzie samochód osobowy prawie wbija się w ścianę kamienicy. Do tej pory mieszkańcy są w szoku, do tej pory nie mogą poradzić sobie ze stratami, które ponieśli. Ostatnia sobota, dwa zdarzenia w odstępie kilku godzin, wypadki drogowe czy zdarzenia drogowe, które skończyły się trwałym uszczerbkiem na zdrowiu tych osób i pobytem w szpitalu, koniecznością udzielenia pomocy lekarskiej. Drodzy Państwo, nasz apel do pana starosty, aby wreszcie na poważnie zająć się tą sprawą i poprawić bezpieczeństwo w tym miejscu. Sugerujemy, aby tutaj powstało rondo. Przykład ronda, które mamy nieopodal, ulica 20 stycznia, Waltera Janke i Myśliwska, gdzie pan starosta również opornie 4 lata trwała walka o to, aby tam poprawić bezpieczeństwo. W końcu się udało. I tak jak czytaliśmy na portalach chociażby EPAinfo, statystyki wskazują na to, że to bezpieczeństwo znacznie się tam poprawiło. W zasadzie prawie tych zdarzeń drogowych nie ma. Jesteśmy przekonani, że również gdy tutaj takie rondo powstanie, również taka sama sytuacja poprawy bezpieczeństwa nastąpi. Trochę dobrej woli, ponad podziałami politycznymi. Zapraszamy pana starostę do pracy.
Panie starosto, w dniu dzisiejszym inicjujemy działania, które mają spowodować, że w tym miejscu powstanie rondo. Ronda są znacznie bezpieczniejsze niż skrzyżowania ze światłami. Ronda to bezpieczeństwo. Ronda to przyszłość, którą tutaj możemy razem z radnymi innych klubów Rady Powiatu Pabianickiego państwu stworzyć. To wszystko wymaga jednakże naszej współpracy i proponujemy także innym radnym, żeby pochylili się w tym miejscu nad tym, co się tutaj dzieje.